Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, jesteśmy dzisiaj w odcinku z gry Brawl Stars, tak, bardzo wyczekiwanej na moim kanale, ponieważ dodałem ostatnio post, w którym napisałem, że jeżeli będzie 2000 łapek, to nagram właśnie odcinek z tej gry i wy dobiliście te 2000 łapek, dlatego postanowiłem ją nagrać, tak, i w dzisiejszym odcinku pewnie się zastanawiacie, co zrobimy. Otóż powiem wam, ale pierw musicie zostawić łapeczkę w górę, jeżeli będzie 3000 łapek pod tym filmem, będzie kolejny odcinek właśnie z gry Brawl Stars. Myślę, że to jest dosyć, dosyć motywujące, nie? Żeby zostawić łapkę w górę, więc subskrybujcie też kanał, a my przejdźmy właśnie do gry, bo w dzisiejszym filmie będziemy, słuchajcie, otwierać skrzyneczki, tak, te darmowe, które tutaj podostawałem, pozbierałem je, słuchajcie, specjalnie na ten odcinek, mam aż ich 12 i będę pierwszy raz oglądał, tak, pierwszy raz będę otwierał właśnie tą skrzynkę z tych gwiezdnych żetonów. Ale dodatkowo wydamy sobie stówkę właśnie w tej grze, żeby pootwierać mega skrzynki. Myślę, że może coś fajnego nam wylecieć, fajnie by było. Ja mam takich zadymiarzy, no mam, słuchajcie, Shelly na 10. randze i Barley na 11. Ja tak to innymi postaciami nie grałem, jeszcze Penny grałem, bo Penny też jest spoko. No i grałem, pograłem sobie, słuchajcie, troszkę przed tym odcinkiem, bo trzeba ogarniać troszkę gierkę, nie? Tak tyci tyci, no właśnie. Więc słuchajcie, myślę, że pierw sobie, tak na rozruch, zagramy sobie jedną gierkę, żebyście zobaczyli, jak Marcin gra. Obyśmy wygrali, Marcin, wygraj, proszę. Wygraj, kurde, bo nie możesz siary pokazać w pierwszym odcinku z Brawl Stars. <laughs> Dobra, wow, no serio, mam dwóch takich samych ziomeczków. Nity, czy jak ona się tam nazywa, masakra, dobra. Ogólnie to uwielbiam tą postać, bo ona jest, słuchajcie, właśnie, można nią atakować z daleka, to mi się bardzo... O nie, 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 dawaj, kurde, prawie bym go zabił, co jest? Co jest? To nie miało tak być. Zagramy sobie właśnie jedną rundkę tutaj w kryształki. Nie wiem czemu, ale te kryształki najbardziej mi siadają, powiem wam szczerze. Grałem sobie w te napady i grałem sobie... O nie, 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 nie. Grałem sobie w te inne właśnie, kurcze, kategorie tych gierek. I to mi najbardziej siada, może dlatego, że jest najłatwiejsze, wiecie? Bo tamte to jest coś a la rankedy, coś takiego, wiecie, jednak PvP w tej grze. Ja na tyle jeszcze nie ogarniam. Być może zacznę nagrywać, słuchajcie, właśnie z innych tych wydarzeń. Dobra, zbieramy sobie diamenci. O, pyk, elegancko, ziomeczku, dobrze, bosik, dobrze tutaj. Dobrze go rozwaliłeś. O nie, o nie, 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 nie. Kurde, co za wafel! Tak nie miało być. Ogólnie, jeżeli chcielibyście zobaczyć odcinek z jakimś youtuberem właśnie z tej gry Brawl Stars, to możecie napisać z kim, chętnie nagram. O nie, ale to zlamiłem. Ale to zlamiłem. Chętnie nagram, chętnie się z kimś skrosuję, nie ma problemu, tylko musicie napisać, z kim byście chcieli właśnie taki odcineczek zobaczyć. O, sztos, zarąbiście, bardzo dobrze nam idzie. Bardzo dobrze nam idzie, czyżbyśmy wygrali, słuchajcie, pierwszy odcinek i pierwsza O nie!
Nie, fuck man, kurde, ale słabo miałem, słuchajcie, a dobra, dobra. Widzę, że tam drużyna nie próżnuje i bardzo dobrze im idzie. O nie, co jest? Co jest? Trzeba tego ziomeczka, o nie, ej, przegramy to. Już tego widzicie? Za szybko powiedziałem, że już to wygrywamy i przegramy to. Przegramy to, już nie ma opcji, żeby to wygrać, bo typ się skampił, no już możemy sobie odpuścić, nie? No, więc chciałem wygrać pierwszą rozgrywkę, niestety mi nie wyszło, więc myślę, że to jest dobry moment, żeby po prostu pootwierać skrzyneczki. To mi na pewno wyjdzie. Fajnie by było, jakby wyleciało coś spoko, więc trzymajcie kciuki, żeby wyszło coś spoko. Myślę, że Pierre, bo w ogóle mam coś takiego jak pakiet powitalny. Myślę, żeby go pierw sobie kupić. Uwaga, kupiłem pakiet powitalny, zobaczymy. Okej, dobra, mamy 170 klejnotów, więc mega spoko i mamy dwie mega skrzynki, więc otwórzmy sobie pierwszą mega skrzynkę i zobaczmy, co w niej będzie. Trzymajcie mocno kciuki, żeby było coś dobrego, serio. Uwaga, uwaga, zobaczymy, 271 monet, mamy 9 plus 9 do Nita, no to tak niezbyt dobrze. El Primo mamy plus 9, Colt mamy plus 20, no to nawet spoko, Bull mamy 44, Penny 48, o fajnie, fajnie. I klejnoty 6, okej, dobra, ej, tak szczerze to liczyłem na jakąś postać. Serio liczyłem na jakąś postać, no ale dobra, uwaga. Otwórzmy sobie po raz drugi, mega skrzynka, uwaga, mamy 264 monety. Mamy tutaj Bulla, znowu mamy Shelly, o, to jest też spoko. Nita 25, mamy Penny, o i znowu nam Penny pewnie zleweluje, sztos. Mamy Colta, okej. I mamy bilety na wydarzenie, sztos, to mi się przyda. I 6 klejnotów, ej, fajnie w sumie. Powiem wam szczerze, że dosyć dużo rzeczy nam wyleciało właśnie z tych skrzynek. To mnie naprawdę cieszy. A ponieważ mamy 188 diamentów, dokupiłbym jeszcze, słuchajcie, 360, ale myślę, że nie ma potrzeby aż tyle, chociaż możemy kupić sobie jakąś postać. Ostatnio były jakieś fajne promocje na postacie, nie, nie możemy. Ale za to mamy mega skrzynki, słuchajcie, tańsze, więc kupimy sobie, słuchajcie, 170 diamentów. Okej, kupiłem 170 diamentów, co daje nam 358 klejnotów, więc co, no musimy, słuchajcie, zacząć otwierać skrzyneczki. Zaczynamy od mega skrzynki, zobaczmy, co z niej wyleci, bo to jest kolejna skrzynka, mega skrzynka, uwaga, uwaga, trzymajcie kciuki, mordy, żeby wypadła nam jakaś postać, byłoby sztos, monety, El Primo, Shelly, Penny, okej, Colt, a czemu do, o właśnie, do niego ma tutaj dużo tego lecieć, kurczę, i bilety. No nic, nic nadzwyczajnego w sumie, w sensie nie wiem. Tak szczerze powiem wam, że aż tak dobrze się na tej grze jeszcze nie znam, więc jeżeli chcecie jakieś rady, to śmiało piszcie je, słuchajcie, w komentarzach. Dobra, mamy jeszcze 300 diamentów, myślę, że to na spokojnie otwórzmy sobie gwiezdną skrzynkę. Pyk, zobaczmy, co z niej wyleci. Monety, Barley, okej, Penny, O, i mamy postać! Kozacko! Mamy Rosa, rzadki, zajebiście. Dobra, pozostałe bonusy. Klejnoty, okej, dobra. Czyli, słuchajcie, mamy już dodatkową jedną postać, co mnie bardzo cieszy, aż muszę sobie... O, dobra, w sumie możemy ją ulepszyć, Penny. Czekajcie, gdzie jest ten Rosa? O, tutaj mamy Rossa, zarąbiście. Ej, będę musiał sobie nim pograć, bo on chyba leczy, tak mi się coś wydaje, bo jak grałem sobie na różnych tych, to tak właśnie... Widziałem, że on chyba leczy, ale nie jestem pewien, więc nie szkalujcie mnie w komentarzach, bo tak jak mówiłem, dopiero zaczynam grać w tą grę, nie? Dobra, okej. Otwórzmy sobie teraz te darmowe skrzyneczki, bo mamy ich aż 12. Tutaj za dużo ciekawych rzeczy nie będzie, w sensie możemy sobie je tak skipować, bo ja jestem bardziej nastawiony na mega skrzynki, bo myślę, że tam będzie mega dużo fajnych rzeczy. Fajnie by było, jakby jakaś postać wyskoczyła, jakaś druga, bo już jedną mamy. To jest bardzo dobry wynik, osobiście uważam. W końcu mogę otworzyć te skrzynki, nie zdajecie sobie sprawy, jak długo czekałem, żeby te skrzynki tutaj wszystkie pootwierać. O, i mamy bilet, jeden bilet na wydarzenie. Bo zbierałem je naprawdę dosyć długo. O, kolejna postać! Okej, po co mamy? Zadymiarzy czy rzadki? Okej, po co atakuje wrogów szkodliwych falami dźwiękowymi? Super atak tego zadymiarza może wyleczyć zarówno jego, jak i członków drużyny. Okej, czyli on, słuchajcie, leczy, a nie Rosso. Okej, dobra, czyli mamy kolejną, słuchajcie, kolejnego zadymiarza. Mega spoko, mega spoko, fajnie, słuchajcie, że tutaj wyskakują nam postacie z tych skrzynek. Jeszcze sobie naprawdę dużo tych skrzynek otworzymy, dlatego myślę, że może jakaś trzecia postać nam wyskoczy, byłoby zarąbiście, naprawdę. Dobra, no nic nadzwyczajnego, to są darmowe skrzynki, więc za dużo fajnych tutaj rzeczy nie wyleci. Wydaje mi się, że z tych mega skrzynek więcej ciekawych rzeczy nam wydropi. No ale dobra, to sobie już możemy skipować. Zaraz poulepszamy sobie wszystkich zadymiarzy. 30 monet, El Primo, Penny, okej, dobra. I ostatnia skrzynka darmowa, którą mam, 17 monet, Rosa, Nita i bilety na wydarzenie. Okej, dobra, czyli to była nasza ostatnia darmowa skrzynka. W końcu je otworzyłem, naprawdę, no mówię wam, z 3-4 dni, słuchajcie, zbierałem te skrzynki, bo ciągle musiałem levelować. W ogóle właśnie, jak dotrwaliście do tej minuty, jeżeli gracie w Brawl Stars i chcecie dołączyć do mojego klubu, bo stworzyłem swój klub, stwierdziłem, że halo, ej, w sumie skoro można, to zrobię. Zrobiłem team, Cactus Team, więc jeżeli chcecie dołączyć i macie 1000 pucharków, to wpadajcie. Nie wiem, czemu ustawiłem aż 1000. Może ustawię mniej w następnym odcinku, zależy ile was tutaj dołączy. Zapraszam bardzo serdecznie, po prostu. Wpadajcie, odwalamy swój klub, będzie spoko, tak mi się wydaje. Ale okej, skoro mam jeszcze 300 diamentów, muszę je, słuchajcie, jakoś wydać, więc kupujemy sobie mega skrzynki, oh yeah, zobaczmy, co z tej skrzyneczki wyleci. Stuku puku, uwaga, cyk. Prawie 200 monet.
8 do Rossy, do Poco 15, El Primo, Colt, okej, Barley, okej. I kolejna postać, uwaga! Cyk, Rico, zadymiarz, bardzo rzadki. Rico strzela gumowymi pociskami odbijającymi się od ścian, a w ramach superataku wystrzeliwuje długą serię gumowych kul, która przebija trafione cele. Ej, zarąbiście! Bilety na wydarzenie i 5 klejnotów, sztos! Ej, ta skrzynka była naprawdę dobra, tak mi się wydaje. Przynajmniej mamy kolejną postać, czekajcie, aż sobie muszę ją zobaczyć. Kurde, ile ja po dzisiejszym odcinku będę miał zarąbistych postaci. Zobaczmy sobie tego Rico. Ej, fajnie wygląda, sztos! Naprawdę spoko. Dobra, myślę, że trzeba kupić kolejną mega skrzynkę. Oh yeah, dobra, lecimy z tym, cyk. Prawie 170 monet, tutaj do Rossy 9, 12 do Nita, do Bula 20, do Penny 30, okej. Do Poco 41, będziemy musieli sobie... Oj, kolejna postać, co się dzieje? Frank! Frank epicki, czaicie? Ej, lotnęłem epickiego gościa, wow! Frank robi zamach młotem w kierunku wrogów, wysyłając fale uderzeniowe. Jego super atak to wyjątkowe, potężne, ogłuszające uderzenie. Ej, zarąbiście ziomy! Sztos, naprawdę! Kolejna postać! Wow, Bibi, epicki! Wow, ej, kozacko! Mamy dwóch epickich zadymiarzy, czaicie to? Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Bilety na wydarzenie i 3 klejnoty. Okej, dobra. Ej, kozacko! W jednej skrzynce, słuchajcie, wyleciały nam dwie aż postacie. Sztos! Naprawdę sztos, dobra. Otwieramy kolejną mega skrzynkę. Nie, nie przestajemy, nie przestajemy, uwaga. 229 monet, 11 punktów do Rossy, do Colta 14, do Nita 25, do Bula 27, do Franka 60, co jest? O kurde, ale go zlewelujemy. I bilety na wydarzenia. Sztos, okej. Ej, zostało nam 71 diamentów. Ja, słuchajcie, proponuję, żeby te diamenty zostawić. Być może będzie jakaś okazja i dokupię sobie troszkę właśnie klejnotów i kupię sobie po prostu jakiegoś zadymiarza, bo czasami w ofercie dnia są fajne oferty. Kurde, zarąbiście, zarąbiście. Szkoda, że nie zostało 80, tak to bym kupił, słuchajcie, kolejną skrzynkę. No ale skoro nie ma, to nie ma, nie ma co, słuchajcie, narzekać. Poulepszajmy sobie wszystkich zadymiarzy. Ale będę miał, słuchajcie, teraz, kurde. Ej, muszę se zagrać tym właśnie Frankiem. Muszę go, słuchajcie, przetestować. Naprawdę, ej, jestem ciekawy, jak on działa. Wy pewnie się teraz dziwicie, że ej, halo, ty jeszcze ich nie masz? No mówię wam, ja dopiero jestem świeży gracz, ale kurde, zarąbiście, że tyle postaci nam w dzisiejszym odcinku lotnęło. Jestem ciekawy tego Franka, naprawdę, to jest chyba tank taki typowy.
Wow! Wow! Co jest? Ale postrach! Ale postrach! Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście? Co ja żem zrobił? Co ja żem zrobił? Wow! Wow! Ej! Zarąbista postać, naprawdę! O fucking! Ja, patrzcie, jak ja go zniszczyłem! Ale to jest kozak! Ale to jest kozak! Patrzcie, co ja robię! Patrzcie, co ja robię tą postacią! Co jest? Co jest? Ej, nie wierzę aż w to! Aż w to nie wierzę! Kurde, jaki kozak! Wow! Ej, to jest chyba naprawdę dobra postać, możecie napisać w komentarzu. O nie, zginąłem! Kurde, 5 klejnotów, tylko nie to! Niech to ktoś zbierze! Niech to ktoś weźmie, dobra, ja się tam wbijam w nich. Uwaga, cyk! I lecimy z nimi, pyk! O, ich nie ma, zarąbiście! Wszystkich, słuchajcie, wszystkich wybiłem, co jest? Ale co jest? Ej, naprawdę dobra postać, kozacka. I patrzcie teraz, jak wygrywamy. Teraz, słuchajcie, patrzcie to, patrzcie, jak wygrywamy. Pyk! Elegancko i cyk! Wow! Ej, naprawdę kozacka postać, patrzcie. Ja nim po prostu wymiatam, to... Sztos! Wygraliśmy! Ciekawe, czy będziemy, słuchajcie, najlepsi. Chyba tak. Gwiazda gry, dziękuję bardzo. Tak to się robi, proszę państwa. Ej, zarąbiście. Naprawdę kozacka postać. Nie spodziewałbym się, że taką wydropię dzisiaj, słuchajcie, postać. Powaga. Powaga. Ej, czekajcie, aż jestem ciekawy. Czy ja ją ulepszyłem? Nie, ulepszyłem ją. O, i darmowa skrzynka, słuchajcie, na koniec odcinka. Uwaga, cyk. 13 monet, do Bulla 4, do Franka 6, to nam się przyda, bo ja chyba będę teraz, słuchajcie, katował Frankiem, nie? Naprawdę zarąbista postać. To by było, słuchajcie, na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się dzisiejszy odcinek spodobał. Jeżeli tak, 3000 łapek i będzie kolejny odcinek właśnie z gry Brawl Stars. No nie wiem, możecie dać znać, co myślicie o tym openingu. Od czasu do czasu, jeżeli będziecie wbijać łapki, to będą odcinki i od czasu do czasu taki opening będę dla was, słuchajcie, robił. Jeżeli macie jakieś rady dotyczące tej gry, śmiało piszcie na dole. Jeżeli dotrwaliście do tej minuty, możecie napisać hashtag Brawl Stars, nie, możecie napisać hashtag Cactus Team i dołączajcie do mojego klubu właśnie hashtag Cactus Team, bo tam możecie właśnie być u mnie. Tu. Tu będziecie ze mną grali. Będzie kozacko. Więc ja byłem Marcin, to był kolejny film na moim kanale. Trzymajcie się, widzimy się jutro. Na razie <laughs> Co jest? Na razie czołem i pa pa! Puh.